Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Szybkie samochody, muscle cars i supersamochody to dobre tematy do dyskusji. Zazwyczaj entuzjaści samochodów rozmawiają o najszybszych i najpiękniejszych samochodach w świecie motoryzacji. A jeśli chodzi o samochody z tej kategorii, zawsze pojawiają się takie marki jak Bugatti i Lamborghini. Te dwie marki wyrobiły sobie znaczącą markę w branży motoryzacyjnej. Jednak porównanie Lamborghini i Bugatti jest naprawdę trudne, ponieważ obie marki mają własna dobra wolę. W poniższym tekście staraliśmy się porównać samochody Lamborghini i Bugatti. Zanim jednak przejdziemy do porównań, przyjrzyjmy się nieco bliżej obu firmom i ich samochodom. Lamborghini i Bugatti. Automobili Lamborghini S P A to włoska marka motoryzacyjna znana z produkcji szybkich samochodów o wysokich osiągach. Działa pod nadzorem Audi A G, spółki zależnej grupy Volkswagen. Wyprodukowała tak znakomite samochody sportowe jak Diablo, Murcielago, Gallardo i najnowszy Reventon. Samochody Lamborghini S A uważane za używane przez zamożnych ludzi, którzy kochają prędkość. Z drugiej strony Bugatti Automobiles S A S to firma produkująca samochody pochodząca z Francji. Została ona szeroko wyróżniona dzięki najszybszej maszynie Bugatti Veyron Super Sport. Podobnie jak Lamborghini, marka ta jest również częścią grupy Volkswagen. Super Sport jest obecnie najszybszym samochodem na świecie. Porozmawiajmy teraz o Lam i Bugatti, używając modeli Gallardo i Veyron. Lamborghini Gallardo kontra Bugatti Veyron. Tutaj porównujemy Lamborghini Gallardo L P pięćset sześćdziesiąt do cztery z dwa tysiące jedenastego roku i Bugatti Veyron w wersji Super Sport. Lamborghini posiada pięć dwulitrowy silnik V dziesięć, który produkuje łącznie pięćset pięćdziesiąt dwa kilometry. Natomiast najnowszy Bugatti Veyron ma osiem zerolitrowy silnik W szesnaście z czterema turbosprężarkami, zapewniający moc tysiąc sto osiemdziesiąt cztery kilometrów. Lamborghini osiąga prędkość sześćdziesiąt dwa mil na godzinę w trzy i siedem dziesiątych sekundy, podczas gdy Bugatti robi to w zaledwie dwa i pięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna Gallardo L P pięćset sześćdziesiąt do cztery wynosi dwieście dwa mile na godzinę, podczas gdy Bugatti osiąga A Z dwieście sześćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych mili na godzinę. Cena Lamborghini zaczyna się od dwustu pięciu tysięcy euro i może wzrosnąć do dwustu dwudziestu tysięcy euro. Bugatti Super Sport wyceniono na dwa miliony siedemset tysięcy euro. Oto krótkie porównanie Lamborghini Reventon i Bugatti Veyron. Lamborghini Reventon kontra Bugatti Veyron. Jeśli porównać Reventon z Veyronem, Lamborghini może pochwalić się sześć pięć litrowym silnikiem V dwanaście o mocy sześciuset pięćdziesięciu kilometrów.
Rozpędza się do sześćdziesięciu mil na godzinę w trzech i trzech dziesiątych sekundy, a jego prędkość maksymalna wynosi dwieście jedenaście mil na godzinę. Z cena wynoszącą około jeden i trzy dziesiąte miliona, jest uważany za jeden z dziesięciu najdroższych samochodów, jakie kiedykolwiek wyprodukowano. Producent oświadczył, że do użytku komercyjnego zostanie wyprodukowanych tylko dwadzieścia egzemplarzy Reventon. Według gustów większości entuzjastów samochodów, Lamborghini wygrywa, jeśli chodzi o styl i piękno. Jeśli wziąć pod uwagę osiągi Lamborghini Reventon versus Bugatti Veyron, Bugatti pozostawia Reventona w tyle pod względem przyspieszenia i prędkości maksymalnej. To było krótkie porównanie Lamborghini i Bugatti. Bugatti Veyron Super Sport ustanowił rekord prędkości maksymalnej, o którego pobiciu mogli myśleć wszyscy inni producenci samochodów. Podobnie jak Lamborghini, Ferrari i Porsche S A, również popularnymi producentami luksusowych samochodów o wysokich osiągach. Interesującym faktem jest to, że Bugatti i Lamborghini dawno temu przeżywały kryzys finansowy, ale obecnie dobrze sobie radzą, będąc własnością niezawodnej grupy Volkswagen. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten artykuł o Bugatti versus Lamborghini.